pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. pięćdziesiąt, prawy jeden, trzydzieści, lewy dwa, siedemdziesiąt, prawy cztery, pięćdziesiąt, lewy dwa, trzydzieści, lewy jeden, do lewy dwa, do prawy cztery, trzydzieści, lewy dwa, sto pięćdziesiąt, prawy jeden, trzydzieści, prawy jeden, do lewy jeden, sto, lewy dwa, trzydzieści, lewy jeden, sto pięćdziesiąt, prawy trzy, wzdłuż, skrzyżowanie, sto, lewy jeden, siedemdziesiąt, lewy jeden, sto pięćdziesiąt, lewy jeden, do prawy jeden, do lewy jeden, sto, lewy trzy, siedemdziesiąt, prawy trzy, sto, nad, most, siedemdziesiąt, prawy pięć, wzdłuż, skrzyżowanie, do prawy trzy, do lewy jeden, sto, lewy jeden, pięćdziesiąt, prawy trzy, wzdłuż, skrzyżowanie, sto, lewy jeden, uwaga, bale, trzydzieści, prawy dwa, pięćdziesiąt, wzdłuż, skrzyżowanie, sto, długi, lewy jeden, uwaga, bale, trzysta, lewy jeden, dwieście, długi, lewy jeden, dwieście, prawy jeden, do lewy dwa, sto pięćdziesiąt, lewy jeden, do prawy jeden, czterysta, prawy jeden, sto, lewy trzy, sto, prawy jeden, sto, lewy jeden, pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy pięć, skrzyżowanie, trzydzieści, lewy trzy, do prawy dwa, siedemdziesiąt, lewy jeden, do lewy jeden, trzysta, lewy jeden, trzydzieści, prawy jeden, do lewy jeden, trzydzieści, lewy trzy, trzydzieści, prawy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, czterysta, prawy jeden, wzdłuż, skrzyżowanie, do lewy trzy, sto, prawy trzy, sto, prawy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, do prawy pięć, sto, prawy jeden, do prawy jeden, trzydzieści, lewy dwa, siedemdziesiąt, lewy cztery, sto, prawy jeden, pięćdziesiąt, prawy jeden, sto, lewy dwa, pięćdziesiąt, lewy jeden, do prawy cztery, trzydzieści, lewy dwa, siedemdziesiąt, lewy jeden, siedemdziesiąt, prawy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, dwieście, lewy jeden, do prawy jeden, dwieście, prawy jeden, do lewy jeden, do prawy jeden, trzydzieści, prawy jeden, trzydzieści, lewy jeden, do prawy jeden, do lewy jeden, trzydzieści, prawy pięć, wzdłuż, skrzyżowanie, pięćdziesiąt, lewy dwa, trzydzieści, lewy cztery, trzydzieści, lewy jeden, sto, prawy jeden, siedemdziesiąt, prawy dwa, trzydzieści, prawy trzy, wzdłuż, skrzyżowanie, siedemdziesiąt, prawy pięć, trzydzieści, lewy pięć, wzdłuż, skrzyżowanie, do prawy jeden, sto, prawy jeden, trzydzieści, lewy dwa, siedemdziesiąt, lewy jeden, trzydzieści, lewy jeden, do prawy jeden, dwieście, prawy trzy, trzydzieści, prawy cztery, wzdłuż, skrzyżowanie, do lewy dwa, trzydzieści, lewy dwa, sto, prawy jeden, dwieście pięćdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa, do lewy dwa, do lewy dwa, siedemdziesiąt, prawy dwa, siedemdziesiąt, prawy dwa, siedemdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa, do lewy jeden, do prawy jeden, do lewy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, siedemdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa, siedemdziesiąt, prawy dwa, do lewy dwa, trzydzieści, lewy jeden, trzydzieści, prawy dwa, do lewy cztery, do prawy dwa, pięćdziesiąt, wzdłuż, skrzyżowanie, pięćdziesiąt, prawy dwa, dwieście, prawy jeden, do lewy dwa, siedemdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa, do lewy jeden, pięćdziesiąt, lewy dwa, trzydzieści, lewy jeden, do prawy dwa, do lewy jeden, trzydzieści, prawy jeden, dwieście, prawy jeden, do lewy dwa, sto, prawy dwa, do lewy dwa, siedemdziesiąt, prawy dwa, sto, prawy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, trzydzieści, prawy dwa, do lewy cztery, do prawy nawrót dwa, skrzyżowanie, trzydzieści, prawy dwa, do lewy jeden, siedemdziesiąt, lewy dwa, siedemdziesiąt, prawy dwa, siedemdziesiąt, prawy dwa, siedemdziesiąt, lewy dwa, dwieście, lewy jeden, do prawy jeden, sto, lewy dwa, do prawy dwa, trzydzieści, prawy dwa, siedemdziesiąt, lewy jeden, trzydzieści, lewy jeden, pięćdziesiąt, prawy jeden, trzydzieści, prawy cztery, skrzyżowanie, do lewy jeden, prawy dwa, do lewy jeden, prawy dwa, sto, lewy dwa, do prawy dwa, trzydzieści, lewy dziewięćdziesiąt, skrzyżowanie, trzydzieści, prawy trzy, pięćdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa, pięćdziesiąt, lewy cztery, sto, prawy trzy, trzydzieści, prawy dwa, do lewy jeden, trzydzieści, prawy dwa, do lewy trzy, wzdłuż, skrzyżowanie, do lewy dwa, do prawy dwa, lewy jeden, do prawy trzy, dwieście pięćdziesiąt, lewy dwa, siedemdziesiąt, lewy dwa, do prawy dwa. siedemdziesiąt, lewy jeden, do prawy jeden, do lewy jeden, do prawy jeden. trzydzieści, lewy jeden, do prawy jeden, wzdłuż, skrzyżowanie. siedemdziesiąt, lewy dwa, do prawy jeden. sto pięćdziesiąt, lewy jeden, dwieście, lewy jeden, do prawy dwa. sto, lewy dwa. siedemdziesiąt, lewy dwa. trzydzieści, prawy dwa. trzydzieści, lewy jeden, sto pięćdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa. sto, lewy dwa, do prawy jeden. siedemdziesiąt, lewy dwa. siedemdziesiąt, prawy dwa. trzydzieści, nad, most, do lewy trzy. trzydzieści, prawy dwa. trzydzieści, prawy dwa, do prawy dziewięćdziesiąt. Skrzyżowanie, uwaga, bale. trzydzieści, prawy jeden, trzydzieści, lewy dwa. trzydzieści, prawy dwa, do lewy jeden, pięćdziesiąt, lewy dwa, do prawy dwa. sto pięćdziesiąt, wzdłuż, skrzyżowanie, do lewy jeden, do prawy jeden. sto pięćdziesiąt, lewy jeden, do prawy jeden, do prawy jeden. trzydzieści, wzdłuż, skrzyżowanie, sto pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy jeden, uwaga, bale. pięćdziesiąt, prawy jeden, siedemdziesiąt, prawy jeden, trzysta, lewy jeden, do lewy jeden, wzdłuż, skrzyżowanie, do lewy jeden, wzdłuż, skrzyżowanie, pięćdziesiąt, prawy jeden, sto, lewy jeden, sto, lewy jeden, wzdłuż, skrzyżowanie, trzydzieści, lewy dziewięćdziesiąt, skrzyżowanie, siedemdziesiąt, lewy jeden, dwieście pięćdziesiąt, lewy dwa, trzydzieści, lewy jeden, do prawy pięć, trzydzieści, nad, most, do prawy cztery, wzdłuż, skrzyżowanie, trzydzieści, lewy dwa, siedemdziesiąt, lewy dwa, czterysta, prawy jeden, do lewy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, sto, lewy trzy, nad, most, do prawy trzy, trzydzieści, lewy jeden, do prawy jeden. siedemdziesiąt, lewy jeden, do prawy jeden. Uwaga, bale, sto, prawy jeden, do lewy jeden. dwieście pięćdziesiąt, prawy jeden, do lewy dwa. siedemdziesiąt, lewy jeden, do szykana. pięćdziesiąt, szykana. sto, lewy dziewięćdziesiąt, skrzyżowanie. sto pięćdziesiąt, prawy jeden. siedemdziesiąt, prawy dwa. trzysta, lewy jeden. sto pięćdziesiąt, prawy jeden. siedemdziesiąt, lewy jeden, wzdłuż, bale, siedemdziesiąt, wzdłuż, skrzyżowanie, do lewy jeden, do prawy jeden, do prawy dwa. siedemdziesiąt, wzdłuż, skrzyżowanie, do lewy jeden. sto, lewy jeden. siedemdziesiąt, lewy jeden, do prawy jeden. sto, prawy jeden. trzydzieści, prawy dwa, wąsko, do lewy jeden. dwieście, lewy jeden, do prawy jeden. trzysta, lewy dwa, do lewy nawrót dwa, skrzyżowanie. trzydzieści, prawy jeden. siedemdziesiąt, lewy jeden, do prawy jeden. siedemdziesiąt, prawy dwa, do lewy trzy, do prawy jeden, do lewy jeden, do prawy trzy. siedemdziesiąt, prawy jeden, do lewy dwa. trzydzieści, lewy trzy, otwarty, do prawy cztery, wzdłuż, skrzyżowanie. pięćdziesiąt, prawy trzy. trzydzieści, prawy dwa, do prawy trzy. siedemdziesiąt, lewy dwa. trzydzieści, lewy jeden. siedemdziesiąt, prawy cztery, do prawy trzy, do lewy dwa, do prawy jeden. sto, lewy dwa, do prawy jeden. dwieście, prawy dwa.
siedemdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa, do lewy dwa. trzydzieści, prawy trzy, wzdłuż, skrzyżowanie, sto, lewy trzy, skrzyżowanie, siedemdziesiąt, lewy jeden, czterysta, prawy jeden, sto, lewy dwa, do prawy jeden, trzydzieści, prawy dwa, sto pięćdziesiąt, uwaga, bale, siedemdziesiąt, uwaga, bale, wzdłuż, skrzyżowanie, dwieście, lewy jeden, siedemdziesiąt, prawy jeden, wzdłuż, skrzyżowanie, do prawy jeden, wzdłuż, skrzyżowanie, do prawy jeden, siedemdziesiąt, długi, prawy trzy, do lewy jeden, trzydzieści, prawy jeden, do lewy trzy, wzdłuż, skrzyżowanie, do lewy dwa, wzdłuż, skrzyżowanie, siedemdziesiąt, prawy dwa, siedemdziesiąt, lewy jeden, do prawy dwa, pięćdziesiąt, prawy dwa, do lewy jeden, sto, wzdłuż, skrzyżowanie, do długi, lewy jeden, sto, prawy dwa, siedemdziesiąt, prawy dziewięćdziesiąt, skrzyżowanie, dwieście, lewy jeden, sto pięćdziesiąt, lewy jeden, trzydzieści, nad, meta, stop.